Mariusz Grzebalski. Dedykacja. Ciemna zmarszczka rzeki żłobi równinę ciągnącą się stąd, aż do miejsca, gdzie jak podpalony ul dogasa miasto. Wiatr czesze opustoszałe ulice. Czyja brzytwa strzyże ich karki? Czyja strzyże ich szyję? Psi ząb, księżyc gaśnie. Świat ciemnieje. Puls w skroniach skazańca. Zaraz śnieg spadnie, pokryje ich twarze. On pozna słone jezioro jej brzucha, szubienice piersi. Zanim śnieg zgaśnie. Czytał Adam Fidusiewicz. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.